What you are about to hear is an exclusive interview with renowned financial and business expert, investor, educator, and the author of four international best-selling books, Robert Kiyosaki.
To, co za chwilę usłyszysz, jest jedynym w swoim rodzaju wywiadem ze sławnym ekspertem z dziedziny finansów, biznesu, inwestowania i edukacji. Z autorem czterech książek, międzynarodowych bestsellerów Robertem Kiyosaki.
Born and raised in Hawaii, Robert learned about business from two people: his poor dad, a highly educated, highly paid government employee who was his real father, and his rich dad, the multimillionaire eighth grade dropout father of his best friend.
Urodzony i wychowany na Hawajach, Robert uczył się biznesu od dwóch osób. Biednego ojca, wysoko wykształconego urzędnika państwowego, który był jego biologicznym ojcem, oraz od bogatego ojca, multimilionera, który porzucił szkołę w ósmej klasie, ojca swojego najlepszego przyjaciela.
The lifelong financial problems experienced by his poor dad reinforced Robert's rich dad's teachings that the poor and middle class work for money, but the rich have money work for them.
Problemy finansowe, jakich doświadczał przez całe życie jego biedny ojciec, znalazły odzwierciedlenie w naukach bogatego ojca, mówiących o tym, że biedni i średnia klasa pracują za pieniądze, zaś u bogatych pieniądze pracują dla nich.
After becoming a top salesman for Xerox, Robert followed his passion to become financially free.
Po osiągnięciu pozycji najlepszego sprzedawcy w firmie Xerox, Robert podążał ścieżką prowadzącą do osiągnięcia finansowej wolności.
He developed several multi-million dollar international businesses and was able to retire at the age of forty-seven to pursue his passion of teaching others to become rich and find their perfect business.
Rozwinął kilka wielomilionowych biznesów o zasięgu międzynarodowym i w wieku czterdziestu siedmiu lat stał się rentierem, co pozwoliło mu realizować pasję uczenia innych tego, jak stać się bogatym i jak znaleźć swój doskonały biznes.
In nineteen ninety-seven, Robert wrote his first international best-selling book, Rich Dad, Poor Dad, and designed the patented board game, Cash Flow one oh one.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Robert napisał swój pierwszy międzynarodowy bestseller Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec i zaprojektował grę planszową Cashflow sto jeden.
J P Morgan, on the cover of the Wall Street Journal, declared the book Rich Dad, Poor Dad a must-read for millionaires.
The Wall Street Journal odnotował, że bank J P Morgan zaleca książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec jako obowiązkową pozycję do przeczytania przez milionerów.
And U S A Today called the book a starting point for anyone looking to gain control of their financial future.
Magazyn U S A Today określa książkę jako punkt wyjścia dla każdego, kto chce kształtować swoją finansową przyszłość.
Robert then wrote Rich Dad's Cash Flow Quadrant, Guide to Investing, and Rich Kid, Smart Kid, his second, third, and fourth international bestsellers, and has completed his most recent book, Retire Young, Retire Rich.
Następnie Robert napisał Kwadrant przepływu pieniędzy, inwestycyjny poradnik bogatego ojca i mądre, bogate dziecko, swój drugi, trzeci i czwarty międzynarodowy bestseller. Niedawno ukończył ostatnią książkę zatytułowaną Młody, bogaty rentier.
Robert Kiyosaki's message is clear.
Przekaz Roberta Kiyosaki jest jasny i prosty.
Take responsibility for your finances or take orders all your life.
Stań się odpowiedzialnym za swoje finanse, bo w przeciwnym razie będziesz przez całe życie wykonywał rozkazy innych.
You're either a master of money or a slave to it.
Jesteś panem swoich pieniędzy lub ich niewolnikiem.
And now, for the first time in this exclusive interview, Robert reveals his choice of the perfect business to retire young, retire rich.
Oto po raz pierwszy w tym specjalnym wywiadzie Robert wskazuje idealny biznes dla tych, którzy chcą zostać młodymi, bogatymi rentierami.
Robert, thank you for joining us. Obviously, millions of people have benefited from the knowledge that they've gotten from your books, from tapes.
Robercie, dziękuję za przybycie. Oczywiste jest, że miliony ludzi odniosło korzyść z wiedzy, którą nabyli z twoich książek i kaset.
But uh, for those people who have not read Rich Dad, Poor Dad or Cash Flow Quadrant, could you just explain a little bit about what the cash flow quadrant is?
Ale czy możesz objaśnić tym, którzy nie czytali Bogatego Ojca, Biednego Ojca i Kwadrantu Przepływu Pieniędzy, czym jest kwadrant przepływu pieniędzy?
I know that if you if you imagine in your mind a plus sign, the quadrant on the upper left-hand side, there's an E.
Wiem, że jeśli wyobrazimy sobie znak plus w górnym lewym rogu jest P, poniżej jest S, po prawej jest B, a poniżej I.
Beneath that, there's an S. On the right side, there's a B and then an I.
Czy możesz wytłumaczyć, co to oznacza?
Could you basically explain what, what these mean?
Well, first of all, E stands for employee.
P określa pracownika, S określa samozatrudnionego lub mały biznes, B określa duży biznes, jak na przykład Microsoft, a I określa inwestora.
S stands for self-employed or small business. B stands for big business like Microsoft, Intel, things like that. And I stands for investor. My poor dad, and most of us have had it, that says go to school and get a job.
Mojemu biednemu ojcu, podobnie jak większości ludzi, powiedziano: chodź do szkoły i zdobądź pracę.
My poor dad was programming me for the E quadrant, job security, work hard, pension, benefits.
Był zaprogramowany na życie w kwadrancie P, pewna praca, emerytura, świadczenia socjalne.
The S quadrant is oftentimes where the doctors, lawyers, or small business guys go, guys who want to do it on their own.
Kwadrant S jest często kojarzony z lekarzami, ludźmi małego biznesu, którzy twierdzą, jeśli chcesz, żeby coś było zrobione dobrze, zrób to samemu.
You know, so they always say, if you want it done right, do it by yourself. And they Become S's.
Wielki biznes, czyli kwadrant B, to ludzie tacy jak Bill Gates, którzy tworzą wielkie międzynarodowe korporacje.
They want, they want independence. The big business of the B quadrant is where guys like Bill Gates, they form these huge multinational corporations.
Takich ludzi jest bardzo niewielu.
There are very few of them.
Najbogatsi ludzie na świecie znajdują się w kwadrancie B, choć jako S też możesz stać się bogatym.
They're the richest people in the world. So the richest people in the world come from the B quadrant, although you can become rich in the E and the S.
Kwadrant I oznacza inwestorów, to osoba, której pieniądze pracują dla niej.
And the I quadrant are the investors. And the investor is basically somebody who purely has his or her money working for them.
Mój biedny ojciec kształcił mnie tak, abym należał do kwadrantów P i S.
My poor dad and my poor mom trained me to become E's and S's.
Podobnie kształci system szkolnictwa, pewna praca i niepodejmowanie ryzyka.
And the school system trains you to become E's and S's, job security, play it safe.
Kwadranty B i I są dla bogatych.
The B and the I side is for the rich.
Bogaty ojciec powiedział mi, że jeśli chcę być bogaty, muszę dbać o mój interes.
And my rich dad said, if you want to be rich, mind your own business.
And you say in your book that most E's or employees, when they are ready to start their own businesses, actually gravitate towards the S quadrant.
W swojej książce stwierdzasz, że większość P, czyli pracowników, gdy są gotowi rozpocząć swój biznes, zmierza w kierunku kwadrantu S.
They start their own small business, maybe as a contractor or a freelancer.
Otwierają swój mały biznes, być może oparty na umowie o dzieło lub na zasadzie kooperacji. Czy to jest niewłaściwy sposób?
Is that the wrong way?
Well, it's not that right or wrong, is that a lot of people say, I do my own thing.
Nie ma w tym nic niewłaściwego. Wielu ludzi twierdzi, że robią to, co lubią, przemieszczają się z P do S.
So they, they migrate from the E and they go to the S. And S stands for cycle lane, in my opinion, because everybody picks on you.
Moim zdaniem to nie najlepsze posunięcie, bo tutaj każdy się nas czepia.
The government picks on you. You spend one day a week just in tax compliance.
Rząd, więc musimy spędzać jeden dzień w tygodniu nad podatkami.
Your employees pick on you, and then you never have any free time because if you don't work, your income stops.
Pracownicy też nie dają nam spokoju. Nigdy nie ma się wolnego czasu, bo jeśli przestaniesz pracować, twój przychód przestanie napływać.
So it's probably one of the hardest positions, yet it is probably where most of the people are.
To więc chyba najtrudniejsza pozycja, a jednocześnie najbardziej popularna.
The small businesses of America as well as the world is really the engine.
Małe biznesy są tak naprawdę motorem napędowym gospodarki, ale tylko nieliczni tutaj są bogaci, a wszyscy ciężko pracują.
But they, very few of them ever get rich, and they work, they work and work and work. The difference between an S and a B is if an F, S stops working, small business person, their income stops.
Kiedy S, czyli osoba z małego biznesu, przestaje pracować, przestaje mieć przychód.
But if a B stops, their income keeps going.
Gdy jednak B przestaje pracować, jego przychód dalej napływa.
And so which one is better? I'd say the B quadrant is far better.
Zatem który kwadrant jest lepszy?
So my rich dad trained me to be a B and an I.
Twierdzę, że B. Bogaty ojciec uczył mnie, abym stał się B oraz I.
And he trained me to be an I playing Monopoly.
Uczył mnie tego poprzez grę w Monopoly, gdzie powtarzałem wzorzec cztery zielone domy, jeden czerwony.
You know, we all know the formula, four greenhouses, red hotel, four greenhouses, red hotel. So it's really, it was a difference points of view.
Jest to inny punkt widzenia. Jeśli ktoś szuka zmian, to jest to świetna możliwość zmiany.
And for, like I said, people who are looking for changes, it's a great way to change.
So what then, in your opinion, stops the average person from starting a real B business?
Zatem co według ciebie wstrzymuje przeciętną osobę przed stworzeniem prawdziwego biznesu typu B?
The trouble is, most people cannot afford to build one.
Kłopot w tym, że większość ludzi nie może sobie pozwolić na budowanie go, gdyż zabiera to pięć czy dziesięć lat.
It takes five, ten years to build one. And the failure rate is ninety percent in the first five years.
Prawdopodobieństwo niepowodzenia w ciągu pierwszych pięciu lat wynosi dziewięćdziesiąt procent, a budowanie biznesu typu B obecnie kosztuje mnie około pięć milionów dolarów rocznie, tylko budowanie go.
And to build a B business, I mean, right now it costs me about five million dollars a year just to build it. And if you fail, then you owe all that money, and a lot of people go bankrupt.
A jeśli jesteś winny pieniądze i zbankrutujesz, ja zbankrutowałem dwa razy i kosztowało mnie to miliony dolarów.
And I failed twice. I didn't go bankrupt, but it cost me millions of dollars. And it means basically ten years without taking a paycheck a lot of the times.
Oznacza to dziesięć lat bez regularnych zarobków.
So most E's and S's really don't have the mental, emotional, financial stamina to handle that.
Zatem większość ludzi nie ma na tyle siły emocjonalnej i finansowej, by sobie z tym poradzić.
And they don't know how to go to the I and then do the stock market for an I P O or something like this, because they've not been trained to do it.
Nie wiedzą też, jak przejść do kwadrantu I, jak zacząć inwestować. Trzeba mieć do tego inne przygotowanie.
So if you want to build a business, you know, there's one way is to start it on your own, which I've done several times in my lifetime.
Może więc chcesz budować biznes w stylu, w jakim ja to robiłem kilka razy w swoim życiu.
I have, I have my manufacturing, I have a real estate company, I have mining, I have oil companies and things like this, but I've been trained to do that.
Miałem różne firmy produkcyjną, handlu nieruchomościami, kopalnię, firmę wydobywczą ropy naftowej, ale mnie tego nauczono.
But if you don't have that, then you can start a Franchise, like McDonald's is a good franchise.
Jeśli nie masz przygotowania, możesz wybrać franchising, na przykład McDonalda.
The trouble is it costs you a million bucks to start, and then you still don't make money for a couple of years on top of it.
Kłopot w tym, że aby go nabyć, potrzebujesz miliona dolarów.
And then the third one that's come along, which I think is an information age B quadrant business, is network marketing.
Następnym w kolejności biznesem, który w epoce informacyjnej należy do kwadrantu B, jest marketing sieciowy.
And a lot of people have a negative, and I'm not in network marketing, but people say, well, what network marketing is a bad word for it.
Nie działam w marketingu sieciowym, ale wiem, że wielu ludzi jest negatywnie do niego nastawionych.
It's because they really don't understand the richest people in the world build networks.
To dlatego, że nie rozumieją tego biznesu.
For instance, that's why it's called a television network.
Najbogatsi ludzie na świecie budują sieci. Na przykład sieci stacji telewizyjnych.
So the richest people own television networks, a telephone network, you know, a network of service stations.
Najbogatsi ludzie są właścicielami sieci telewizyjnych.
But my rich dad used to say to me, the rich build networks.
Bogaty ojciec mówił, że bogaci budują sieci, a reszta szuka pracy, w zależności od tego, jakie ma umiejętności.
Everybody else looks for work. And it depends on your training. So network marketing to me is a brilliant way for a person to get in with low costs and, you know, spend five years on some sweat equity and things, actually building a very big asset that can set you financially free.
Zatem marketing sieciowy jest według mnie świetnym sposobem na niedrogie wejście do biznesu i poświęcenie około pięciu lat na zbudowanie bardzo dużych aktywów, które dadzą nam finansową niezależność.
The trouble is most people, because of the intermediate gratification, don't really have the determination and the stamina to stick it out.
Kłopot w tym, że większość ludzi z powodu przesuniętej w czasie gratyfikacji nie jest wystarczająco zdeterminowana i nie ma dość wytrwałości, by się zaangażować.
Plus, many times they have friends who have these negative ideas on network marketing.
W dodatku mogą mieć znajomych, którzy mają negatywne wyobrażenie o tym biznesie.
And I must admit, like I said, I, I didn't make my money in network marketing. I started my own businesses.
Moje nastawienie było negatywne do czasu, gdy zrozumiałem, że należy otworzyć umysł, przyjrzeć się, przestać słuchać zaczepek znajomych i dostrzec wartość marketingu sieciowego.
And I had negative ideas until I started to realize if I opened my mind and changed some of the ways I look at things and stop listening to my cheap and tacky friends, I might see the value of a network marketing business.
Dzięki niemu przeciętny człowiek może nadal pracować tam, gdzie do tej pory, a jednocześnie tworzyć aktywa, które w końcu dadzą mu wolność.
The network marketing business is a way for the average guy without much money to keep their daytime job and really build an asset that sets them free.
I don't think most people would consider network marketing, though, to be a real business.
Sądzę, że większość ludzi nie uznaje marketingu sieciowego za prawdziwy biznes.
Well, how would the average E and S know what a real business is anyway?
A skąd przeciętny P czy S ma wiedzieć, jak wygląda prawdziwy biznes?
Because they're either employees of one or they're, they're struggling, they own a job if they're self-employed.
Przecież jest czyimś pracownikiem i zmaga się ze swoją pracą albo małą firmą.
I, I just have to cut to the chase right now and, you know, get into it, because the reason I'm here doing this tape with you is to talk about the changes that I see coming and why you need to change.
Chyba lepiej przerwać tę gonitwę niż się jej trzymać. Powodem tego nagrania są zmiany, jakie widzę, to, że nadchodzą i to, dlaczego potrzebujemy tych zmian.
I hear people saying today, you know, let's get back to normal.
Słyszę, jak ludzie powtarzają, wróćmy do normalności, ale zastanawiam się, co to jest ta normalność?
Well, I want to ask you, what the heck is normal? You know what I mean? What the heck are we talking about today?
O czym tak naprawdę dzisiaj rozmawiamy?
So I'm trying to say to people, this world is changing, and the reason it's changing is very simply because we have allowed bullies to bully people around.
Chcę tym ludziom powiedzieć, że świat się zmienia. Zmienia się dlatego, że pozwoliliśmy silnym trzymać w garści innych, a ja chcę być wolny.
I want my freedom. The reason I was in the B quadrant is because I'm fighting for my freedom, my own sanity.
To, że byłem w kwadrancie B, oznacza, że walczę o moją wolność, o moje zdrowie psychiczne.
And when you say, what does freedom mean to me?
A co ta wolność oznacza dla mnie?
It means I have more choices.
To, że mam więcej możliwości wyboru.
If you're in the E and the S quadrant, you've given up a lot of your freedom.
Jeśli znajdujesz się w kwadrancie P i S, bardzo ograniczyłeś swoją wolność.
I mean, in the E quadrant, somebody tells you how much money you make, when you come to work, when can you take a break, how, you know, when do you eat lunch, when can you go home, when do you get a pay raise?
Oznacza to, że gdy jesteś w kwadrancie P, ktoś inny mówi ci, ile pieniędzy zarabiasz, kiedy przychodzisz do pracy, kiedy robisz przerwy, kiedy jesz lunch, kiedy możesz iść do domu.
And on worst of all, you know, this idea of job security today, if they, if the company is mismanaged or it gets in trouble, they just downsize you.
A najgorsze, że dziś etat nie oznacza żadnego bezpieczeństwa. Jeśli w firmie źle się dzieje, po prostu redukują twoje miejsce pracy.
So what you've done is when, when you look at the world today, the world is full of bullies.
Przyglądając się dzisiejszemu światu, widzimy, że jest na nim pełno despotów.
And you know, I look at that, and that you don't have to look too far.
Nie trzeba daleko szukać. W biznesie codziennie, nawet po drugiej stronie ulicy spotykam takich ludzi.
I look at, I look right across the street. I find them in business every day. I find people trying to push me around.
Oni próbują mną dyrygować.
The main reason I'm in the B quadrant is I don't want to be pushed around by people.
Jestem w kwadrancie B głównie dlatego, że nie chcę, aby ktoś mną dyrygował.
I don't want somebody telling me how much money I can make or, or whether I have a job tomorrow or not.
Nie chcę, bym mówił, ile pieniędzy mogę zarobić, albo czy jutro będę miał jeszcze pracę. To, o co walczyłem w Wietnamie, to wolność, a wolność wymaga odwagi, wymaga siły.
So what I fought for in Vietnam was for freedom. And that freedom takes courage. It takes strength.
And the thing that's happening right now, I see some people getting weaker.
W obliczu tego, co się dzieje dzisiaj, stwierdzam, że niektórzy ludzie stają się słabsi, mówiąc: o Boże, co się dzieje z tym światem?
You know, oh my God, you know, what's happening to the world? And they get weaker. Well, you're gonna fall behind.
Stają się coraz słabsi, więc będą pozostawali z tyłu.
Today is about getting stronger.
Dzisiaj należy stawać się coraz silniejszym.
And one of the things my both my dads taught me was to be strong, not to be tough, not to be a bully.
Obaj ojcowie uczyli mnie, żebym był silnym człowiekiem, nie twardym, wykorzystującym innych, bo kiedy zaatakuję tyrana, sam stanę się tyranem.
In other words, if I punch a bully, I become a bully. Today, if you want to succeed and be in the B quadrant, you need to be mentally, emotionally, and ethically tough inside, strong, and you need to be smart.
Dzisiaj, jeśli chcesz odnieść sukces w kwadrancie B, musisz być psychicznie, emocjonalnie i etycznie silnym człowiekiem. Musisz też być bystry.
My poor dad was a tough man, but financially he was not smart.
Mój biedny ojciec był mocnym człowiekiem, ale nie był bystry w sensie finansowym.
That's why when he got fired at age fifty, he got weaker and weaker.
Dlatego, gdy miał pięćdziesiąt lat, zwolniono go z pracy.
He wanted his job back.
Stawał się coraz słabszy.
You know, so please give me my high-paying job back.
Proszę, przywróćcie mi moją wysokopłatną pracę.
And what I say to people today is, as the world has changed, if you want to become successful, get stronger, get the education.
Przyglądając się dzisiaj ludziom i widząc zmiany, które zaszły w świecie, jeśli chcesz odnieść sukces, bądź coraz silniejszy, ucz się.
That's what the B quadrant requires.
To jest niezbędne w kwadrancie B.
The reason I'm a successful businessman is I don't let people push me around.
Odnoszę sukcesy w biznesie, bo nie pozwalam, by mną dyrygowano. To nie znaczy, że ja dyryguję innymi.
It doesn't mean I'm a bully. It means I don't let people push me around.
To znaczy, że nie pozwalam innym dyrygować sobą.
So what I'm saying to you today is that, you know, there's a bullies out in the international world, but there's bullies right next to you called your boss or your supervisor or somebody right in front of you who's telling you how to run your life.
Chcę ci dziś powiedzieć, że gdzieś tam na świecie jest wielu tyranów, ale masz ich także wokół siebie. To twój szef, przełożony, ktoś, kto mówi ci, jak masz żyć. A więc im bardziej potrzebujesz bezpieczeństwa, tym masz mniej wolności.
So the more security you need, the less freedom you have.
I mean, I, I think you agree.
Myślę, że dostrzegasz to samo.
I, I see people go to work every day.
Codziennie widzę ludzi udających się do pracy, którzy siadają przy swoim biurku, choć tego nie
They sit next to somebody in a cubicle that they hate.
Right.
znoszą.
Tak, nie znoszą tego, nie podoba im się praca ani pieniądze, a jednak wciąż tam pracują.
They hate. And they hate their job and they hate the money they're getting paid, and they stay there, though.
Co powiesz komuś takiemu?
What do you say to that person?
You're getting weak, man. And I heard, heard people on television, you know, complaining about the downsides.
Robisz się coraz słabszy. Wciąż oglądam w telewizji ludzi, którzy skarżą się na redukcję etatów.
I really need a job. I need the money. If you're needy, you're weak.
Potrzebuję pracy, potrzebuję pieniędzy. Jeśli potrzebujesz, jesteś słaby, a im bardziej potrzebujesz, tym słabszy się stajesz.
And the more you need that, the weaker you get. The wonderful thing about network marketing, it gives you this chance for just a few dollars, let's say five hundred dollars, you have a chance to build some self-confidence.
W marketingu sieciowym wspaniałe jest to, że za niewielką sumę, powiedzmy pięćset dolarów, masz szansę zbudować trochę pewności siebie.
Keep your daytime job, but get stronger.
Pracuj dalej na etacie, ale stawaj się silniejszy.
If you want to be successful in network marketing, the most important thing, the reason I recommend it, you know, take three, four, five years, but what you really are doing is getting education and getting stronger.
Jeśli chcesz odnieść sukces w marketingu sieciowym, to bardzo ważne jest, byś poświęcił na to trzy, cztery czy pięć lat, bo wtedy się uczysz i stajesz się silniejszy. Obaj ojcowie, biedny i bogaty, byli silnymi i poważanymi ludźmi.
Because both my dads were strong, honorable men. The trouble is my poor dad didn't have the education.
Kłopot w tym, że mój biedny ojciec nie miał wykształcenia, które pozwoliłoby mu pozostać w kwadrancie B.
He didn't really have the fortitude to stay out in the B quadrant. In other words, when he got, my, my poor dad, the school teacher, got fired at age fifty because he ran for governor of the state of Hawaii.
Mój biedny ojciec, który był nauczycielem, został zwolniony w wieku pięćdziesięciu lat, ponieważ kandydował na stanowisko gubernatora stanu Hawaje.
And if you think politics is nice and kind and happy, you know, happy camp, it's not.
Jeśli myślisz, że polityka jest czymś dobrym, przyjemnym, dającym szczęście, wiedz, że nie jest to szczęśliwy wybór.
There are a bunch of bullies in politics. And because my dad had the audacity to run against his boss, his boss, the governor, says you'll never get a job in the state of Hawaii again.
W polityce jest wielu despotów. Ponieważ mój ojciec miał odwagę kandydować w opozycji do swojego szefa, już nigdy nie dostał pracy w swoim stanie i nie był na tyle silny, by się bronić.
And my dad never got tough enough to fight back. And what I'm trying to say here is this: if you want to be successful today, the best thing about network marketing, not all of them, but you know, some of the companies have the best B quadrant education possible, but it's mental, emotional, and core.
Jeśli chcesz odnosić sukcesy, to w marketingu sieciowym, choć nie w każdym, możesz zdobyć najlepszą możliwą edukację związaną z kwadrantem B. Wiedzę mentalną, emocjonalną i biznesową.
There's this toughness.
Uczysz się być twardym.
You not, you don't care what other people say or think of you.
Nie martwisz się tym, co inni ludzie mówią lub myślą o tobie.
You don't let people push you around.
Nie pozwalasz ludziom dyrygować sobą.
That's what I'm trying to say. If you're weak today, you're giving up your freedom.
Właśnie to próbuję ci przekazać. Jeśli jesteś dziś słaby, rezygnujesz ze swojej wolności.
If you're weak today, people will bully you around. Oh, can, sir, can I keep my job?
Jeśli jesteś dzisiaj słaby, ludzie tobą dyrygują.
Oh, sir, you know, can I get a pay raise? Oh, sir, can I take two hours off because my kid is sick?
Przepraszam, czy mogę tu jeszcze pracować? Czy mogę dostać podwyżkę?
I mean, what kind of Wimp is that?
Tak postępuje mięczak.
You know, he says, you can't, you're not gonna become successful in the B quadrant if you're asking permission all the time, or you're, you're so afraid what someone else is gonna think of you.
Nie będziesz odnosił sukcesów w kwadrancie B, jeśli przez cały czas prosisz o pozwolenie lub przejmujesz się tym, co ktoś o tobie myśli.
I mean, just the other day, I was negotiating with this guy.
Pewnego dnia prowadziłem negocjacje z pewnym człowiekiem.
He was pushing me around with his attorney, you know, and I, and I sit there going, I can't let this happen to me.
On i jego prawnik próbowali mnie zdominować. Pomyślałem, nie mogę na to pozwolić.
So you don't need to go to the Middle East to find bullies.
Nie musisz jechać na Bliski Wschód, aby spotkać kogoś, kto cię terroryzuje.
You got them right next door to you every single day. Your supervisor, your boss, your coworkers wanna push you around.
Spotkasz go za rogiem każdego dnia. To jest twój zwierzchnik, szef, twoi współpracownicy.
Well, network marketing provides the mentorship, the training, the uh, spiritual, or I mean, spiritual meaning just the toughness, so that you get strong enough that you can withstand the rigors of the B quadrant.
Marketing sieciowy zapewnia ci opiekę mentora, szkolenie i program duchowy, w tym sensie, że stajesz się silniejszy, abyś poradził sobie z rygorem kwadrantu B.
And that's why I speak and I say it's a great training program.
Dlatego twierdzę, że jest to wspaniały program szkoleniowy.
One thing, um, that you that you talk about in the books is, is dreaming.
Jedna z rzeczy, o której piszesz w książkach, dotyczy marzeń.
And I and I think, it's my opinion, that the guy in the cubicle who's been there fifteen years doesn't have any dreams.
Według mnie człowiek, który spędził piętnaście lat na etacie, nie ma zbyt wielkich marzeń. Może marzy o tym, by w czasie wakacji zabrać dzieci do Disneylandu.
You know, his dream is maybe get to go to Walt Disney World with his kids this year.
I think most people dream dreams that they never will happen.
Myślę, że większość ludzi marzy o tym, co się nigdy nie ziści.
Well, one, my rich dad said that the problem with dreams is reality.
Bogaty ojciec powtarzał, że nasze myśli i nasza rzeczywistość są ze sobą powiązane.
And the reality is you can dream of that million dollar house, but the reality is you're never gonna have it. You may dream of that large yacht, but the reality is you're never gonna have it.
Możesz marzyć o domu za milion dolarów, ale w rzeczywistości nigdy go nie będziesz miał.
So I, I really encourage people to dream, but you also need a plan, a system, a way of getting there.
Zatem zachęcam ludzi, by marzyli, ale równocześnie muszą też mieć plan, system, sposób na dotarcie tam, gdzie chcą dotrzeć.
And so if I had to do it again, I might have gone the network marketing way.
A więc gdybym miał zacząć wszystko od nowa, pewnie zrobiłbym to poprzez marketing sieciowy.
It makes more sense because the system's already built for you. The attorneys have checked it out for you.
Ten sposób jest bardziej sensowny, gdyż system biznesu został już dla nas zbudowany.
They have accounting system. Hopefully, and not all of them are legitimate. I mean, there's, there's always good and bad network marketing companies, to be clear on that.
Prawnicy sprawdzili już za nas to, co trzeba. System istnieje.
And there's some bad people in network marketing, but there's bad people in anything.
Co prawda nie każdy marketing sieciowy jest uczciwy, zawsze istnieją dobre i złe marketingi sieciowe i należy być tego świadomym.
But the point here is this. For the average person, a network marketing business gives them a chance.
Istnieją też źli ludzie w marketingu sieciowym, podobnie jak istnieją źli ludzie we wszystkim innym.
It gives them to take control of their lives, and that's the word. If you're not into, if you're not in the B quadrant, you've lost control of number one.
Ale istotą rzeczy jest to, że przeciętnej osobie system marketingu sieciowego daje szansę rozwoju, daje jej kontrolę nad życiem i to jest najważniejsze.
Your number one largest expense, which is taxes. The tax department tells you how much and when you pay it. If you're in the B, you have some control and some dignity over that.
Jeśli nie jesteś w kwadrancie B, to nie kontrolujesz swoich największych kosztów, czyli podatków.
So when I talk about what did we fight for, we fight for freedom.
To urząd skarbowy dyktuje ci, kiedy i jak dużo masz ich zapłacić.
We also fought for the choices we have. The less, you know, if you have less freedom, you have less choices.
Jeśli jesteś w kwadrancie B, posiadasz pewną kontrolę nad podatkami i w związku z tym zachowujesz pewną godność.
And so on the B and the I side simply gives you more choices.
Mówię o tym, o co walczymy, o swobodę.
If you have more choices, you have more freedom.
Walczymy również o posiadanie możliwości wyboru.
And that's what this country in the United States was founded on.
Jeśli masz mniej swobody, masz mniej możliwości wyboru.
And I think that's what the rest of the world wants, is that freedom to have choices.
Zatem kwadranty B i I po prostu dają ci więcej możliwości.
So I said there's bullies who bully you around, you know, militarily.
A jeśli masz więcej możliwości, masz więcej wolności.
That's horrible. There's people who bully you around mentally and emotionally.
Właśnie na tym zbudowano Stany Zjednoczone.
You know, the guy sitting next to you, why are you in network marketing business?
Myślę, że reszta świata też tego chce.
Well, if you let that guy bully you, then you're the loser.
Wolności, by móc samemu wybierać. W marketingu sieciowym wspaniałe jest to, że jeśli zbudujesz tu stabilny biznes, w ciągu pięciu do dziesięciu lat staniesz się całkowicie inną osobą.
And the thing, best thing about a network marketing company is, is if you can stay strong five, ten years, you will become a completely different person.
Myślę, że najważniejszą rzeczą związaną z marketingiem sieciowym nie są pieniądze, które zarobisz, ale to, że przywraca ci on kontrolę nad własnym życiem, przywraca ci możliwość wyboru i godność.
And I think the most important thing is not how much money you make in network marketing, but it gives you back your control of your life, your choices, and your dignity. And I think today that is priceless.
Uważam, że dzisiaj to bezcenne.
And why do you think now, in, in these economic times, why do you think it's so important now for people to start thinking about doing something different?
A dlaczego uważasz, że dzisiaj, w obecnej sytuacji gospodarczej, ważne jest, by ludzie zaczęli myśleć o robieniu w życiu czegoś innego?
Well, the reason you need to wake up right now is I think job security is a joke, and your four oh one k and mutual funds, I hate to say it.
Trzeba się przebudzić z różnych powodów. Pewna praca to już raczej żart, plany emerytalne, fundusze inwestycyjne, podobnie.
If you think they're safe, you know, you probably believe in Easter Bunny and Santa Claus.
Jeśli myślisz, że one są bezpieczne, to pewnie wierzysz też w zajączka wielkanocnego.
I mean, you can get Angry at me, but somebody sold you that bill of goods.
Możesz się na mnie złościć, ale ktoś ci po prostu sprzedał swoje usługi finansowe.
Mutual funds are risky for your financial future.
Fundusze inwestycyjne są ryzykowne dla twojej przyszłości finansowej.
If and if you think they're gonna be there, I mean, if you wanna bet your life on the ups and downs of the stock market, I mean, that's your retirement you're betting on.
Jeśli myślisz, że wciąż będą istniały, jeżeli swoje życie opierasz na wzlotach i upadkach akcji na giełdzie, cóż, tu w grę wchodzi twoja emerytura.
You know, what happens if the stock market goes up and then comes crashing down again and you're eighty-five years old?
Co się stanie, jeśli giełda się załamie, kiedy będziesz miał osiemdziesiąt pięć lat?
You have no control. So I'm not saying mutual funds are bad. I'm just saying they're not safe and they're not smart.
Nie masz nad tym kontroli. Nie mówię, że fundusze inwestycyjne są złe, ale mówię, że nie są bezpieczne, nie są rozsądną opcją.
And I wouldn't bet my financial future. The thing I say all the time is never before in the history of the world have so many people bet their retirement on the stock market.
Ja nie oparłbym na nich swojej finansowej przyszłości. Wciąż powtarzam, że jeszcze nigdy w historii świata nie było tak wielu ludzi, którzy uzależnili swoją emeryturę od giełdy.
That is insane. You think Social Security is gonna be there to take care of you?
To jest szalone.
You also believe in that Easter Bunny.
Czy myślisz, że będzie istniała opieka społeczna, która się tobą zajmie?
And Medicare, your largest expense the older you get is healthcare.
W takim razie także wierzysz w zajączka wielkanocnego.
And that's expensive.
A co z opieką medyczną, która kosztuje cię najwięcej?
It's already getting to the point, if you have money, you live. If you don't have money, you die.
Wielu ludzi staje później w takiej sytuacji.
That's already happening in countries throughout the world.
Jeśli masz pieniądze, żyjesz, a jeśli nie, to umierasz.
And it'll probably start happening here in America because there's too many people who are weak and wimpy and expect the government or the company to take care of them.
To już ma miejsce w wielu krajach świata. Istnieje zbyt wielu ludzi, którzy są słabi i oczekują, że rząd lub ich pracodawca się nimi zaopiekuje.
I'd say it's wake up time. If, you, if, if what I say sounds, you know, rude and, you know, tough to you, well, I think that's kind of the world I see right now.
Uważam, że nadszedł czas, by się przebudzić. Być może to, co mówię, brzmi w twoich uszach niegrzecznie i ostro, ale taki świat właśnie dziś dostrzegam.
Get tougher and get smarter. And that's what I'm recommending.
Zahartuj się i stań się bystrzejszy, oto co zalecam.
I think that's what network marketing offers so many people, that opportunity to do that financially for themselves.
I właśnie to bardzo wielu ludziom oferuje marketing sieciowy, daje im okazję poprawy ich sytuacji finansowej.
So why doesn't everyone go out and, and start their own business?
Dlaczego więc nie każdy rozpoczyna swój własny biznes?
I think it's a subject we've been talking about is fear.
Myślę, że tu chodzi o strach. Mam w sobie tchórza.
You know, that, you know, I mean, I have a coward inside of me.
Znam tę osobę bardzo dobrze. Kiedy byłem w Wietnamie, jedyną walką była walka pomiędzy odważną osobą i tchórzem.
I know that person very well. It's a person that, you know, when I was in Vietnam, the only battle was between, you know, the person with courage and the coward.
To jest walka, którą wszyscy prowadzimy.
And that, that's the battle we all face.
Myślę, że bardzo często jeden tchórz zapytuje innych tchórzy i z rozmowy wyciągają określone wnioski, mówiąc, po co miałbyś to robić?
We all face it. And I think oftentimes the coward asks other cowards, and they get talked out of it, and or they go, well, why would you do that?
I sterują w kierunku tchórzostwa. To jest jedno z ważnych wydarzeń w szkole.
And they get bullied into being a coward. That's one real, one of the things, I, you know, school is important. But I used to have school teachers would say to me, you know, Robert, if you don't get good grades, you won't get a good job.
Nauczycielka w szkole potrafiła powiedzieć mi: Robert, jeśli nie będziesz miał dobrych stopni, nie dostaniesz dobrej pracy.
And I would have to stand up and say, good, I don't want a job.
Ja na to wstawałem i mówiłem, dobrze, ja nie chcę mieć pracy.
And they go, I mean, who is this stupid kid, you know?
I wtedy się zaczynało, kim jest ten głupi dzieciak i tak dalej.
And I'm like, I just...
Nie chce mieć pracy?
Doesn't want a job. I mean, what's his problem?
Co się z nim dzieje?
Yeah, the point is I was just testing my ability to not get bullied, to not get pushed around.
Tak, chodzi o to, że sprawdzałem, na ile potrafię się przeciwstawić dyrygowaniu.
And I think if when people say, what causes me to be, what's number one asset or what causes me to be rich, is that I've had the courage to stand up and fight for whatever I thought was right for me.
Ludzie pytają, jakie są moje największe aktywa lub co jest przyczyną mojej zamożności. Odpowiadam, że mam odwagę przeciwstawić się i walczyć o to, cokolwiek by to nie było, co jest dobre dla mnie.
I'm not saying it's right for everybody, but I didn't want a job.
Nie mówię, że to jest dobre dla każdego. Ja nie chciałem mieć pracy i nie chciałem być pracownikiem, a nauczycielka mówiła, musisz być.
I didn't want to be an employee. And they go, well, the teachers go, well, you have to be one. I said, no, you have to be one.
Nie, to pani musi być pracownikiem, ja nie muszę.
And then I'd, you know, she'd say, well, you don't have good grades. And I'd say, well, my banker's never asked me for my report card anyway.
Ale nie masz dobrych stopni. Bankowiec i tak nie prosi mnie o pokazanie mojego świadectwa.
You know, what does my banker ask me for?
A o co on mnie pyta?
My banker wants to see my financial statement.
Chce zobaczyć moje zestawienie finansowe.
Why don't you teach me about financial statements?
Chce, aby mnie pani nauczyła zestawień finansowych, ale...
And, and they go, up, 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 up. So the point here is this, is I think today, most importantly, is you want to get into the business because you want your dignity back.
Dziś najważniejsze jest to, że chcemy wejść do biznesu, bo chcemy odzyskać swoją godność. Chcesz zdobyć kontrolę nad swoim życiem.
You want to take control of your life.
Chcesz znów mieć odwagę, by nie pozwalać innym dyrygować sobą.
You want to be able to have the courage again to not care what other people bully you around.
Możesz myśleć sam za siebie.
So you can Think for yourself.
And you, you referred to networking as kind of as franchised individuals.
Pracę w sieci określasz jako franchising osobisty. Czy możesz wytłumaczyć, co przez to rozumiesz?
You, can you kind of explain what you meant by that?
Well, first of all, let me tell you about franchises.
Powiedzmy sobie najpierw o franchisingach.
I said my, my dad, when he was fifty years old, got fired.
Wspomniałem, że mojego ojca, gdy miał pięćdziesiąt lat, zwolniono z pracy.
You know, that was another motivator for me 'cause I saw him get fired.
To mnie bardzo zmotywowało.
If you see your dad get downsized or fired or blacklisted or bullied around, I think it changes your thinking.
Kiedy widzisz, że twój ojciec zostaje zwolniony z pracy, umieszczony na czarnej liście lub że nim dyrygują, to zmienia twoje myślenie.
So my dad then took his retirement and bought one of these never-lose franchises.
Mój ojciec odebrał swoją odprawę emerytalną i kupił za to jeden z tych franchisingów, na których nie można stracić.
It was an ice cream, I won't mention the name. It was a fame, it is till today, a famous ice cream franchise, and he lost everything.
Był on związany z lodami, nie będę wymieniał nazwy, ale był to bardzo znany franchising, wciąż obecny na rynku.
See, a franchise cannot save you if you still don't have the mental and emotional toughness to withstand the world of the B quadrant there.
Słynny franchising z lodami, na którym mój ojciec wszystko stracił. Franchising ci nie pomoże, jeśli nie posiadasz hartu ducha, aby przetrwać w świecie kwadrantu B.
So when network marketing is really about franchising the individual, but first it's gotta make the individual strong.
Marketing sieciowy ma tę przewagę nad franchisingiem, że tu się wszystko obraca wokół człowieka.
I call the B quadrant, you know, the gong show.
Ale najpierw ten człowiek musi stać się silny.
In other words, when if you're in the E quadrant, you expect people to protect you.
Kwadrant B nazywam polem ogniowym.
You know, oh, my boss will protect me, the union will protect me, my, you know, protect me.
Gdy jesteś w kwadrancie P, oczekujesz, że ludzie będą cię chronić. Mój szef będzie mnie chronił, związki zawodowe.
But you enter the B quadrant, that's like entering the wo- world of the sharks and the big bears and the gorillas.
Ale wejście do kwadrantu B jest jak wejście do świata rekinów, niedźwiedzi i goryli.
That's why I call it the gong show. If you're not successful in the B quadrant, boing, you're gone.
Dlatego nazywam to polem ogniowym.
Or, you know, you are the weakest link.
Jeśli nie wiedzie ci się w kwadrancie B, bum i po tobie.
Bye, you know, <laughs> and all this.
Jesteś najsłabszym ogniwem, cześć.
The B quadrant is not fair and it's not equal.
Kwadrant B nie jest sprawiedliwy i nie ma tu równości.
You know, I, I met people who say, I'd be like saying, I, I cut my wrist, I'm swimming in the ocean, I'll pray, I went did well in school, you know, I'm a good person.
Spotkałem ludzi, którzy mówią, podcinam sobie żyły, modlę się, dobrze mi szło w szkole, jestem dobrą osobą.
The sharks are still gonna eat you out there.
Nieważne, rekiny i tak cię dopadną.
You know, there's no protection. So the B quadrant is really about first getting strong mentally, emotionally, and spiritually.
Tu nie ma żadnej ochrony, a więc kwadrant B jest związany z hartowaniem się w sferze mentalnej, emocjonalnej i duchowej.
And that's the most important franchise there is.
I we franchisingu to jest najważniejsze.
So a network marketing organization, if they're worth their salt, will do their very best to make you strong enough to withstand the rigors of the B quadrant so that you can stand on your own two feet.
Firma działająca w marketingu sieciowym, jeśli jest wartościowa, zrobi wszystko, co w jej mocy, aby zahartować cię na tyle, byś wytrzymał rygor kwadrantu B, abyś stanął na własnych nogach.
You, you say in one of your books that network marketing levels the playing field.
W swoich książkach napisałeś, że marketing sieciowy wyrównuje szanse w grze.
Well, the reason I like the level playing field is this, is that when I worked for the Xerox Corporation, because I didn't have an M B A, they didn't want to promote me.
Podobają mi się równe szanse, bo kiedy pracowałem dla Xeroxa, nie otrzymałem awansu, gdyż nie miałem dyplomu M B A.
Oh, how ridiculous is that?
Cóż za niedorzeczność.
I was number one in sales, but they, because I won't, you know, play the game.
Byłem najlepszy w sprzedaży, ale nie mogłem brać udziału w grze.
As my rich dad used to say, if you climb the corporate ladder, there's only one problem with it.
Bogaty ojciec zwykle mówił, jeśli chcesz wspinać się po drabinie korporacji, będziesz miał problem.
The view's the same.
Widok jest zawsze taki sam.
You know, when you look up, there's a big fat butt right above you.
Kiedy spojrzysz w górę, widzisz nad sobą wielki tłusty tyłek.
And, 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 you, and that guy's not gonna move any faster, and you can't move past him because all of his buddies are above him.
Ludzie nad tobą nie zamierzają poruszać się szybciej, a ty ich nie możesz wyprzedzić, bo każdy z nich ma kogoś nad sobą.
So even though I was doing extremely well in sales, you know, it didn't make any difference because I wasn't willing to, you know, <laughs> I just kept looking at this big butt in front of me, and I said, this is not what I want to do.
Nawet jeśli bardzo dobrze radziłem sobie w sprzedaży, niewiele to zmieniało, bo gdy spojrzałem w górę, miałem nad sobą tylko wielki tyłek. Nie tego oczekiwałem.
So with network marketing, if you perform, you get paid.
Za to w marketingu sieciowym, jeśli masz osiągnięcia, otrzymujesz zapłatę, a jeśli nie masz wyników, nie ma zapłaty.
And if you don't perform, you don't get paid. And if you don't like that, then the business is not for you.
Jeśli to ci się nie podoba, ten biznes nie jest dla ciebie.
But it is really about performance. You know, they say money talks and the rest walks.
Jest takie powiedzenie, pieniądze mówią, a reszta tylko chodzi.
And that's what I love about network marketing.
Właśnie to podoba mi się w marketingu sieciowym.
It's not your college degree.
Nie ma znaczenia twój dyplom wyższej uczelni, rodzina, z jakiej pochodzisz, czy rasa, twoja atrakcyjność, czy cokolwiek innego.
It's not the family you came from, your race, your, uh, attractiveness, or whatever the stuff is. That people, people do discriminate.
Wiemy, że ludzie nie traktują wszystkich jednakowo.
We all know that, you know.
Jak jesteś ładny, to masz większe szanse, a jak nieładny, to mniejsze.
If you're pretty, you have a better chance. You're ugly, you have a worse chance. But it's really about performance.
Ale tutaj naprawdę liczy się tylko to, co robisz.
Money talks and the rest walks.
Jeśli ci to nie odpowiada, to nie jest dla ciebie.
And so if you can't stand that, then it really is not for you.
Ja uwielbiam rywalizację.
I mean, I love competition.
Są tacy, którzy jej nie cierpią, ale ja ją kocham.
Some people hate it. I love it.
Chcę być najlepszy, nie dlatego, że chcę kogoś pokonać.
And I want to be the best, not because I want to beat somebody else. I look at my competitor as somebody who's making me become better.
Przyglądam się moim rywalom oraz innym ludziom, co powoduje, że staję się lepszy.
And the thing about network marketing is they want you to become better.
Myślę, że w marketingu sieciowym wszyscy chcą, abyś stał się lepszym.
In the corporate world, they don't want you because if you get better, you threaten their job.
W świecie korporacji nie chcą, gdyż wtedy możesz zagrozić ich pozycji.
So it's a completely different, uh, environment.
Zatem jest to całkowicie odmienne środowisko.
So what is normal for some people?
Co jest normą dla wielu ludzi?
Normal is to play it safe and climb the ladder and wait your turn.
Normą jest bycie ostrożnym, wspinanie się po drabinie i czekanie na swoją kolej.
That's abnormal to me.
Dla mnie to jest nienormalne.
So, Robert, any final thoughts for, for someone listening to this tape?
Robercie, czy na koniec masz jeszcze przemyślenia, które chciałbyś przekazać?
I'm just saying give freedom a chance. You know, just give it a chance.
Daj szansę wolności, miej otwarty umysł.
Keep an open mind.
Nie słuchaj znajomych, którzy mają obawy, są nieśmiali i słabi.
Don't listen to your friends who are really timid and afraid and kind of wimpy.
Najlepsze, co mam, to otoczenie przyjaciół, którzy chcą, abym stał się bogaty.
The best thing that I have is I have friends around me who want me to become rich. They encourage me to get richer.
Zachęcają mnie do tego, abym był bogatszy. W rodzinie mojego biednego ojca było wiele osób z wyższym wykształceniem, a nawet stopniem doktora, które miały bardzo złe podejście do pieniędzy, naprawdę.
In my poor dad's family, I hate to say it, there are a bunch of college intellectuals, P H Ds and all this. They had this really bad attitude towards money, bad attitude. And I just didn't want to be like them.
Nie chcę być taki.
The rich don't exploit people.
Bogaci nie wykorzystują ludzi.
It's people who are intellectually ignorant about finances and money and world events that exploit people.
Wykorzystują ci, którzy wykazują ignorancję dotyczącą finansów i finansowych wydarzeń w świecie.
The thing I didn't like about my father's friends is they actually kept people weaker.
W znajomych mojego ojca nie lubiłem tego, że osłabiali ludzi, mówiąc im: musisz mieć bezpieczną pracę, musisz postępować ostrożnie, nie ryzykuj.
They said, well, you must have job security. You must play it safe. Don't take risks. They actually preyed upon your fear rather than have you overcome your fear.
Tak naprawdę wykorzystywali strach, zamiast pomóc im przezwyciężyć go.
The best thing that happened to me in Vietnam was that I learned to control my fear.
Najlepsze, co mnie spotkało w Wietnamie, to, że nauczyłem się tam panować nad strachem.
And instead of letting, letting the coward win, I let the person who was courageous win.
Zamiast pozwalać, aby zwyciężał we mnie tchórz, pozwalam zwyciężać temu odważnemu.
And I think in this today's changing world, where what's normal is abnormal, where bullies persist next door to you and all over the place, I think you really do need to get stronger today.
Myślę, że w tym wciąż zmieniającym się świecie, gdzie to, co nienormalne, stało się normą, naprawdę musimy stać się silniejsi. Myślę, że to właśnie umożliwia nam marketing sieciowy.
I think that's what network marketing offers.
Bottom line, do you think network marketing is a perfect B business?
I najważniejsze, czy myślisz, że marketing sieciowy jest doskonałym biznesem z kwadrantu B?
For some people, but not for everybody.
Dla niektórych ludzi, nie dla wszystkich.
From Rich Dad used to say, if getting rich was easy, everybody would be rich.
Bogaty ojciec powtarzał, że gdyby zdobycie bogactwa było łatwe, każdy byłby bogaty.
I think you find it in your heart and your soul and your guts.
Myślę, że odpowiedź na to znajdziemy w swoim sercu, w duszy.
That's why when people say, what's the number one thing that allowed me to become rich, is I didn't want anybody to tell me what to do.
Kiedy mnie ktoś pyta, dzięki czemu stałem się bogaty, odpowiadam, że nie chciałem, by ktokolwiek mówił mi, co mam robić.
I wanted my freedom so badly.
Pragnąłem wolności tak bardzo, że nie potrzebowałem bezpieczeństwa pracy na etacie.
I didn't want job security. I wanted financial freedom. And it's a burning desire in my guts.
Potrzebowałem finansowej niezależności. To jest palące pragnienie mojej duszy.
Like even when today, when somebody tells me what to do, I get angry.
Nawet dziś denerwuje mnie, gdy ktoś mówi mi, co mam robić.
You know, if you like somebody telling you how much you can make and when you keep your job, when you come to work, well, then network marketing business is not for you.
Jeśli podoba ci się to, że ktoś mówi ci, ile możesz zarobić, to marketing sieciowy nie jest dla ciebie, naprawdę.
It really isn't. But I hated that.
Ale ja tego nie znoszę.
I mean, I absolutely detest it.
Bardzo chcę być wolny i dlatego walczyłem w Wietnamie.
I want my freedom so badly, and that's what I fought for in Vietnam.
I moim zdaniem właśnie o to ludzie walczą teraz.
And I think that's what people are fighting for right now, the freedom of those choices to live and think and do the way we want to live our lives.
Wolność wyboru tego, gdzie chcemy żyć, jak chcemy myśleć i co chcemy robić. I właśnie to wszystko umożliwia wielu ludziom marketing sieciowy.
And that's what network marketing offers many people.
It's our sincere hope that you enjoyed listening to this interview with best-selling author, multimillionaire businessman, and financial educator Robert Kiyosaki.
Wierzymy, że z zainteresowaniem wysłuchałeś wywiadu z autorem bestsellerów, multimilionerem i przewodnikiem po świecie finansów, Robertem Kiyosaki.
For more information on a company that might be a perfect fit for you, please get with the person who gave you this recording.
Aby uzyskać więcej informacji na temat firmy, która może stać się Twoim właściwym wyborem, zwróć się do osoby, która dała Ci to nagranie.